Witam serdecznie, Szanowni Państwo, ja nazywam się Anna Empel i jestem doktorem nauk farmaceutycznych. Chciałam zaprosić do obejrzenia krótkiego materiału podsumowującego zmiany związane z najnowszą listą leków refundowanych. Tym razem będę opowiadać o liście leków refundowanych, która obowiązuje od 1 maja do 30 czerwca tego roku. Wszystkie informacje, które przedstawię, dotyczą już tej ostatecznej wersji obwieszczenia, która została opublikowana 20 kwietnia. Najnowsza wersja obwieszczenia obejmuje mniej więcej 553 pozycje lekowe, w tym leki przeciwcukrzycowe, kortykosteroidy, leki stosowane w leczeniu astmy czy leki przeciwnowotworowe. Także po więcej szczegółów, po bardziej szczegółowe informacje odsyłam Państwa do strony Ministerstwa Zdrowia, gdzie to ostateczne obwieszczenie jest opublikowane. A tymczasem zapraszam do obejrzenia materiału, który jak zawsze powstał we współpracy z serwisem rxedu.pl. W obrębie majowej listy refundacyjnej nie ma zbyt wielu nowości. Decyzja o objęciu refundacją tym razem dotyczy 111 produktów leczniczych bądź wskazań. Między innymi nowością na liście dostępną z odpłatnością 30% jest lek Ylpio. Jest to połączenie indapamidu i telmisartanu ze wskazaniem do stosowania w leczeniu zastępczym nadciśnienia tętniczego samoistnego u pacjentów dorosłych, u których wcześniejsze leczenie indapamidem i telmisartanem w tych samych dawkach jak w produkcie złożonym przynosiło bardzo dobre rezultaty i kontrolę tego nadciśnienia. Co ciekawe, po raz pierwszy takie połączenie substancji czynnych uzyskało aprobatę, uzyskało zielone światło Agencji Oceny Technologii Medycznych i Taryfikacji. Nowością na majowej liście refundacyjnej są też dwa preparaty diety eliminacyjnej mlekozastępczej, w tym Blemil Plus Elemental, który jest opcją dietetyczną dla niemowląt od urodzenia oraz dla dzieci z ciężką postacią alergii na białka mleka krowiego, z nietolerancją innych składników pokarmowych, w tym nietolerancją białka sojowego. Drugą pozycją, o której chcę wspomnieć w tym momencie, jest Neocate Syneo. Wskazaniem do refundacji stosowania tego preparatu mlekozastępczego jest postępowanie dietetyczne w ciężkiej alergii na białka mleka krowiego połączonej ze złożoną nietolerancją innych białek pokarmowych u pacjentów do ukończenia 18 roku życia. Oba preparaty, które wymieniłam, zarówno Blemil plus Elemental, jak i Neocate Syneo, są dostępne z odpłatnością ryczałtową.
Zgodnie z opublikowanym obwieszczeniem refundacją zostaną objęte odpowiedniki substancji już refundowanych. Pierwszą taką pozycją jest Cidimus zawierający w składzie tacrolimus, który stosowany jest u pacjentów onkologicznych po przeszczepach narządów unaczynionych lub po przeszczepach szpiku. Drugą pozycją, o której warto wspomnieć, jest Ranmet XR, w składzie zawierający metforminę w dawce 500, 750 bądź 1000 mg substancji czynnej. Myślę, że w tym przypadku nikomu nie trzeba przypominać wskazań do stosowania metforminy. Zgodnie z opublikowanym obwieszczeniem dla 316 pozycji spadła dopłata ze strony pacjenta, przy czym obniżka ceny plasuje się w granicach od 1 grosza do 196 zł. I ponownie największą obniżkę ceny odnotują pacjenci stosujący lek Firazyr zawierający Icatibant, który jest wskazany w leczeniu objawowym ostrych napadów wrodzonego obrzęku naczynioruchowego. O tym leku wspominam praktycznie co 2 miesiące. Równolegle z marcową listą leków refundowanych jego cena podskoczyła aż do 200 zł, a to ze względu na to, że pojawiły się jego tańsze odpowiedniki. Natomiast równolegle z majową listą leków refundowanych jego cena ponownie wraca do kwoty 3,20 zł. Kolejne spadki cen powyżej 10 zł dotyczą również insulin, które nieznacznie podrożały równolegle z marcowym obwieszczeniem. Mowa tu o insulinie Terze, Levemir, Abasaglar oraz Lantus we wkładach oraz we wstrzykiwaczach Solostar. Wzrost dopłaty ze strony pacjenta tym razem dotyczy 432 pozycji bądź wskazań do kwoty 486 zł, którą musi uiścić pacjent. Ponownie wraca Novohelisen Depot, czyli wyciąg alergenowy roztoczy kurzu domowego. Sytuacja ta jest wynikiem ponownej zmiany wysokości w limicie finansowania dla tego preparatu i wydaje mi się, że możemy się spodziewać ponownej zmiany w odwrotnym kierunku równolegle z obwieszczeniem lipcowej listy leków refundowanych. Kolejne podwyżki cen dotyczą odpowiedników dla wcześniej wspomnianego przeze mnie Firazyru oraz dla leków przeciwpsychotycznych do stosowania pozajelitowego o przedłużonym uwalnianiu zawierających w składzie risperidon lub paliperidon pod nazwami takimi jak Egoropal, Palifren Long czy Paliperidon firmy Teva, które jako nowości pojawiły się w marcowym obwieszczeniu. Do 30 zł więcej zapłacą przez najbliższe 2 miesiące pacjentki stosujące terapię hormonalną opartą na folitropinie, która ma zastosowanie w leczeniu niepłodności. Mowa tu o leku Gonal F zawierającego folitropinę alfa, czy o leku Rekovelle zawierającego folitropinę delta. Ceny Menopuru, Puregonu czy Bemfoli również ulegną czasowej zmianie na niekorzyść pacjentek.
Z powodu braku wpłynięcia wniosku o przedłużenie refundacji bądź skrócenie czasu trwania refundacji na wniosek producenta od 1 maja refundacji nie podlegają następujące preparaty: Amlodypina firmy Orion, Donepezil Polfarmexu, Rivastigmina Mylan w postaci systemów transdermalnych, Betaxolol w postaci kropli Optibetol, Ramistat zawierający Ramipril czy Larus bądź Torvalipin zawierający w składzie atorwastatynę. Szanowni Państwo, to było krótkie podsumowanie, ponieważ zmian związanych z najnowszą listą leków refundowanych obowiązującą od 1 maja nie było aż tak wiele. Zapraszam Państwa do śledzenia kanału Farmacja TV. Jak zawsze zapraszam też do lajkowania materiałów i do zobaczenia.